Marianna Schreiber ponownie wzbudziła zainteresowanie publiczności. Po kilku godzinach spędzonych w warszawskim salonie fryzjerskim, znana celebrytka pojawiła się na scenie z nową fryzurą, luksusowymi dodatkami oraz błyszczącym pierścionkiem na serdecznym palcu. Tego dnia pytania dotyczące jej statusu związku pojawiały się niczym grzyby po deszczu. Marianna Schreiber ponownie przyciągnęła uwagę fotoreporterów oraz fanów show-biznesu. Wczesnym popołudniem spędziła niemal 5 godzin w warszawskim salonie fryzjerskim od godziny 10 do 14:30. Po opuszczeniu salonu trudno było nie zauważyć kilku szczegółów, które od razu rozpaliły plotki. Choć celem Marianne była nowa fryzura, długie, gęste pasma, które wyglądały na świeżo doczepione, to jednak największa sensację wzbudził pierścionek, który mienił się na jej serdecznym palcu prawej ręki, lśniąc intensywnie w promieniach słońca. Jego obecność nie pozostawiała wątpliwości i natychmiast kojarzyła się z pierścionkami zaręczynowymi. Niezależnie od tego, że Marianne planowała nową fryzurę, to pierścionek okazał się być punktem centralnym dyskusji. Przyjaciele i obserwatorzy zaczęli się zastanawiać, czy może jednak zaszły zmiany w jej życiu osobistym. Kreacja celebrytki składała się z czarnego komplet, a pośród jej dodatków znalazła się również klasyczna torebka Louis Vuitton. Chociaż pojawiły się pierwsze komentarze w wątpliwość poddające jej oryginalność, to jednak jej wybór nadal przyciągał uwagę mediów. Po wizycie w salonie, Marianne wsiadła do popularnego wśród kierowców Ubera samochodu Toyoty Corolli i objechała w nieznanym kierunku, co tylko podsyciło spekulacje o jej planach i życiu osobistym. W mediach społecznościowych od dłuższego czasu krążyły informacje o jej pragnieniu macierzyństwa. W czerwcu 2025 roku rozstała się z politykiem Łukaszem Schreiberem po dekadzie małżeństwa. W późniejszym czasie głośno było o jej związku z Piotrem Korczarowskim, w którym to Marianne deklarowała, że kocha go nad życie. Wcześniej Schreiber związana była z Przemysławem Czarneckim, jednak ta relacja zakończyła się w atmosferze oskarżeń o przemocy. Po tych doświadczeniach gwiazda przyznała, że chce nauczyć się kochać siebie i nie zamierza spieszyć się z nowymi związkami. Równolegle skomentowała ślub Łukasza Schreiber z Weroniką Rejter, wyrażając krytykę dla byłego męża oraz zarzucając mu brak kontaktu z ich córką. Takie sformułowania tylko potęgowały już istniejące spekulacje dotyczące jej życia osobistego oraz sfery zawodowej. Odważne kroki Marianne przyciągają uwagę nie tylko fanów, ale także mediów, które z niecierpliwością czekają na kolejne wieści związane z tą charyzmatyczną postacią. Czas pokaże, jak potoczą się dalsze losy jej kariery oraz życia prywatnego.